Pip, pop, pop, pop. No odbieraj, no odbieraj.
O, tak?
Chciałam tylko powiedzieć, że jadę do was.
Dzieciaki!
Jakby co, to jest Sanusia i kuzynka, która będzie u nich spać.
Dzieciaki? Będzie chyba babcia.
Babcia? Chyba.
Grażynka.
A nie ananas? Bo mamy tylko jedną babcię i ona się nazywa Ananasia.
Ale mówię na nią Grażyna.
A, okej. Parę godzin później. To co, idziemy spać? No jasne. Oczywiście.
Grażyna!
O, idziemy spać. Jutro o 12.
O! O, dzieciaki!
Dam, dam, dam. Part 2 przyjdzie wkrótce.